Drodzy widzowie, witam was w Tomb Raider 2. Nowa seria na moim kanale, seria z jedyneczki również już jest w całości, tak więc zapraszam, jak ktoś nie oglądał, niech sobie rzuci okiem, albo najlepiej oglądnie całą, ukończyliśmy ją na 100%. Wszystkie sekrety, wszystkie przedmioty. Tak jest, a teraz zaczynamy dwójeczkę. Oczywiście zaczniemy ją również, tak jak i jedynkę, czyli od domu Lary. I będzie to odcinek 0. Niestety, albo istety, to będzie to trochę dłuższy odcinek, ponieważ dom Lary został mocno rozbudowany.
Welcome back. After that grueling business last year, I decided to build this assault course to hone my skills and learn some new ones.
Dokładnie tak. Tak jak powiedziała Lara, zbudowała tor, by ćwiczyć swoje umiejętności, a także nauczyć się nowych. I to jest znowu klucz, bo w tej części mamy nowe umiejętności, to zaraz wam pokażę. Tak przy okazji mamy tutaj kamerdynera. On za nami chodzi krok w krok, co czasami może nam mocno przeszkadzać, ale pokażę wam później, jak się go pozbyć. Póki co zaczynamy tor przeszkód. Idziemy na start. To jest miejsce startu. I uwaga, zaczynamy. Mój rekord to minuta 32. Czy uda się go pobić? Nie wiem. Ale gdzieś plus minus taki właśnie osiągnę. Uwaga. Z samego końca i łapiemy się. I tuż przed nami, drodzy widzowie, zobaczycie zaraz nowy ruch Lary, a mianowicie spinaczka po takich oto rzeczach. Typu liny, liany itp. Itd. No w pierwszej części nie było takiej spinaczki, więc tutaj, że tak powiem, coś nowego doszło. Uwaga, skaczemy. Ciach. Lara jest zwinną kobietą, jak widzicie, fikołki i inne rzeczy nie są jej straszne. Okej, łapiemy się znowu i podciągamy. Co ważne, nie możemy niczego ominąć albo zrobić inaczej, bo czas się wtedy zatrzyma i cały przebieg będzie miał, drodzy widzowie, zerowy wynik. Na przykład tutaj. Tutaj muszę skoczyć do wody, nie mogę przelecieć górą ani bokiem. Tu trzeba przepłynąć pod spodem. I płyniemy. Wypływamy w to oto miejsce. I znowu się podciągamy, drodzy widzowie. Nie przechodzimy pod spodem. Idziemy tutaj. Lara się podciąga. Jak widzicie, naprawdę ruchy Lary zostały zwiększone. Dużo więcej rzeczy może zrobić, dzięki czemu i plansze będą ciekawsze. Teraz, drodzy widzowie, bierzemy tyrolkę. Ciach. I zjeżdżamy. Też nowy ruch. Biegniemy przed siebie.
Gosh, that was my best time yet.
Uuu, to najlepszy czas. A jednak jak ktoś ogląda, to człowieka motywuje. No i pięknie poszło. Udało się, drodzy widzowie. Super. Idziemy dalej.
Feel free to explore the rest of the house and gardens.
Właśnie. Możemy pochodzić po włościach tak zwanych tutaj, czy po ogrodzie. Zresztą zwróćcie uwagę, jak ten ogród wyglądał w oryginale, a jak wygląda teraz. Zieleń, światła, modele 3D, już nie takie drzewka, wiecie, jak w Kolinie dwójce. No tak, ogród Lary wygląda znacznie lepiej, nie tylko on zresztą.
Całość też się lepiej prezentuje. Moi drodzy widzowie, idziemy dalej i zwiedzamy, zwiedzamy. Tutaj mamy wjazdową bramę do posiadłości panny Croft. Niestety brama jest zamknięta, ale już teraz wam powiem, że znam sposób, jak dostać się na drugą stronę. A oczywiście wam go pokażę. Póki co jednak możemy przebiec tą oto stronę. Tutaj pomnik ryby. Fontannę. W środku nie ma nic, a przed nami, tutaj w tym wejściu, jest wejście do labiryntu w żywopłocie. Później tam pójdziemy, bo jest tam pewien sekret do odkrycia. Tak, nawet na tym poziomie są sekrety. Okej, do Lary wchodzi się w ten sposób. Dada. I jesteśmy w salonie, w przedsionku, w korytarzu. Zwróćcie uwagę na te obrazy, które tutaj są. Tak prezentowały się w oryginale. Dużo lepsza jakość. Zaczniemy zwiedzanie może od dołu. Ten przedsionek powinniście pamiętać z jedyneczki, bo był on tutaj i owszem. A tutaj są drzwi. Za tymi drzwiami jest wejście do piwnicy. I jest to właśnie sekret na tym poziomie, który oczywiście wam pokażę. Najpierw się przejdźmy, przebiegnijmy raczej, bo nie będziemy się zatrzymywać, będziemy biegać cały czas. Pójdźmy do kuchni. Zobaczmy, jak wygląda kuchnia u Lary. Jak widzicie, no kuchnia u Lary jest monstrualna. Sam ten blat jest ogromny. W zlewie to Lara mogłaby pływać. Gdzieś jakiś taki zlew? No właśnie. Tak to wyglądało w oryginale. A tak wygląda teraz, bardzo podobnie. Słuchajcie, kamerdyner cały czas za nami chodzi. Cały czas próbuje nas dogonić i w końcu się mu to uda. I tak będzie chodził krok w krok. Wtedy, aby się go pozbyć, otwieramy wejście do tutaj, nazwijmy to lodówki. A nie? Taka chłodnia. Stajemy na końcu. On przychodzi do nas, staje koło nas, jak to on, a my wybiegamy, zamykamy drzwi i on zostaje w środku. I to jest sposób, jak się go pozbyć. No i jak będziemy tak cały czas biegać, to on i tak nie zdąży nas dogonić. Ale jakby wam przeszkadzał, to można się go pozbyć w ten oto sposób. Dobrze, kuchnię widzieliśmy, była ogromna. Zwróćcie uwagę na obrazy. Szczególnie tutaj jest to dobrze widoczne. Ile dodatkowych szczegółów. No to się postarali, żeby dom Lary wyglądał bardzo dobrze. A może to zasługa samej Lary. Może dorobiła się pojedynce, wiecie, i było ją stać na lepsze obrazy. Kto wie. Póki co mamy basenik z trampoliną. A kto z was ma w domu basen z trampoliną? Pewnie mało kto. Ten basen też możecie pamiętać z oryginału. Też w tej tutaj, w tym pomieszczeniu byliśmy. No to siup. Zanurkujmy.
Dobra, wypływamy. Jak widzicie, w oryginale ten dach był nieprzezroczysty. A teraz widzimy niebo. On jest bardziej szklany. Co ciekawe, pokażę wam również, jak dostać się na ten dach, bo jest to możliwe. Ok, póki co wychodzimy z tego pokoju basenu. Pokój basenowy. O, kamerdyna za nami idzie. Drodzy widzowie, podbudujmy trochę klimat, włączmy muzykę. No, sala ogromna, do tańców idealna, współczuję temu, co ten dywan musi sprzątać. Czyli jak rozumiem tobie. Mówię, możemy pójść do kuchni, schować go w łazience, ale na razie się nim nie przejmujmy. Tak, klimatycznie się zrobiło, muzyka klasyczna przygrywa. Wychodzimy na górę. Sam ten dywan jest ciekawy. W oryginale wyglądał jak plama. A tutaj proszę. Liczne detale. W ogóle jeżeli chodzi o wygląd i coś, co wygląda jak plama, to też wam zaraz coś pokażę. Póki co możemy pójść na strych. Jest to dosyć ciemno. W oryginale, jak widzicie, dużo jaśniej. Niestety dla nas na strychu nie ma absolutnie nic. Nic co nie możemy zrobić. Możemy się rozglądnąć, ale nic nam to nie da. Strych jest zupełnie pusty. Lubicie muzykę klasyczną? No, pewnie nie każdy słucha w radiu, w samochodzie, ale coś jest w tej muzyce takiego, że wiecie, że jest taka dostojna. Dobra, to są te plamy, o których mówiłem, patrzcie. No, tutaj Larę nie było stać na dobre obrazy. A teraz, proszę bardzo. Czy Lara jest biedna, czy jest bogata? Oczywiście okaże się to za chwileczkę, gdy pokażę wam sekret tej piwnicy. I sami sobie odpowiecie na to pytanie. Póki co, kolejne pomieszczenie, które powinniśmy znać z jedyneczki, to właśnie tutaj, drodzy widzowie, rozpoczynaliśmy dom Lary. W jedynce. W tym właśnie pomieszczeniu. Zostało ono trochę ulepszone w remasterze. Na przykład w remasterze Lara zakupiła sobie lampy. Wiecie? Nie było ich. Na bogato. Dobrze, wychodzimy z tego pomieszczenia. Mamy fortepian, mamy harfę, tak. Niestety nie możemy na nich zagrać. Tyle po tej stronie. Idziemy na drugą stronę. Jest nasz kamerdyner, który może nam trochę przeszkadzać, ale go wyminiemy. I zwiedzimy drugą część domu, a raczej drugą część piętra. Tutaj do zwiedzenia mamy sypialnię Lary. Widzieliście takie łóżko? Łóżko jest generalnie wyższe od Lary. To się nazywa łoże królewskie, prawda?
Tak, widok z tej kanapy na tor przeszkód, który sobie Lara zbudowała. W międzyczasie muzyka się zakończyła. A my, drodzy widzowie, możemy odwiedzić łazienkę. Niezła wanna, nieprawdaż? Wygląda jak dół w ziemi. Nie? Zrobicie sobie dół w podłodze i macie wannę. Co ciekawe, toaleta też niczego sobie. Na jedynkę, na dwójkę. No papieru nie ma, ale są obrazy. A? Kto z was ma w łazience obrazy? Nad kibelkiem? No właśnie, Lara ma, bo jest arystokratką. A właśnie. Drodzy widzowie, kamerdyna nam nie daje żyć. Przy okazji zwróćcie uwagę, tu są drzwi, do których pasuje klucz. Klucz, którego nie mamy i którego jeszcze długo, długo nie zdobędziemy, ale warto te drzwi zapamiętać. Kiedyś wam o nich przypomnę, bo oczywiście otworzymy je. Seria na 100%, przypominam. Dobrze, wychodzimy z domu, zwiedzanie zakończone, drodzy widzowie. Idziemy do ogrodu. Do ogrodu, a dokładniej pod labirynt z żywopłotu. Mam nadzieję, że pamiętacie go. Jest on naprawdę ogromny i można się w nim łatwo zgubić. Dlatego skupcie się, pokażę wam prawidłową drogę do pewnego miejsca, które jest nam bardzo potrzebne. Rozpoczynamy labirynt, skupcie się, bo jest on skomplikowany. Najpierw w lewo. To omijamy. Teraz w prawo. Znowu w lewo. Jeszcze raz w lewo. Teraz w prawo. To mijamy. Biegniemy przed siebie. Skręcamy w prawo. Następnie w lewo i znowu w lewo. A teraz w prawo. Znów w prawo. Znów w prawo. Teraz lekko w lewo. I biegniemy do ściany. Skręcamy w prawo. I znowu w prawo. I jeszcze raz w prawo. Dobiegamy do tajemniczej dziury. Dziury dosyć ciemnej, ale na szczęście w oryginale było tutaj troszkę jaśniej. Ok, wychodzimy na powierzchnię. I drodzy widzowie, jesteśmy w tajnym pomieszczeniu, ukrytym wśród żywopłotu. Tutaj po tej stronie mamy flary. Flary to taka nowość tej części. Służą one, drodzy widzowie, do oświetlenia sobie drogi. W ciemnych pomieszczeniach odpalamy flarę i od razu robi się jaśniej. A ten guzik, zresztą sami zobaczcie, co robi. Otwiera nam drzwi do piwnicy, ale jest to otwarcie ograniczone czasowo. Więc teraz nie możemy w ogóle zwlekać, musimy się śpieszyć. Mamy coś około minuty, może lekko ponad. Ale jak będziemy błądzić w labiryncie, drodzy widzowie, no to po nas. Więc teraz trzeba dokładnie tą samą drogą, którą tu przyszliśmy, wrócić. Czyli wykonać dokładnie te same ruchy, tylko odwrotnie.
Nie ma się co zgubić. Ja to już pamiętam na pamięć. Okej, okej. Dalej przed siebie. Nie zatrzymujemy się. Czasu mamy sporo, ale jednocześnie nie za wiele. Dobra. Kamerdyner nas goni. Nie szkodzi. Ta flara jest ograniczona też czasowo. Ona zaraz zgaśnie właśnie. Gdy flara gaśnie, Lara ją wyrzuca. A my tymczasem, o ile czas nam pozwolił, udajemy się do piwnicy. A w piwnicy znowu ciemno, jak to w piwnicy. Odpalamy flarę i poznajemy odpowiedź na pytanie, czy Lara jest bogata? Czy Lara ma za co kupić chleb? A jak myślicie? Wydaje mi się, że Lara ma nawet na bułki. Góry, góry złota. Oprócz tego różne kufry, których nie otworzymy. I taka mała pamiątka. A? Pamiętacie? Ostatnie poziomy Lary? W dodatku nawet. Świątynia kota i te kotki. Tak jest. Jak widzicie, nasza droga Lara naprawdę nie brakuje jej do pierwszego, oj nie. No i tu sekret. Prawda, że fajnie? Wychodzimy stąd. Kolejna ciekawostka i trochę jakby sekret związana jest z głównym wejściem do domu Lary. Drodzy widzowie, jeżeli oglądaliście jedyneczkę, to pamiętacie o pewnym błędzie, który jest w tej grze. Znaczy to jest błąd, nie błąd, bo autorzy go celowo wykorzystują. Na przykład w jedynce był on konieczny po to, by zdobyć jeden z przedmiotów. A mianowicie, gdy nasza Lara będzie skakać w ten oto sposób, przy rogu jakiegoś tej jakiejś tekstury, to w pewnym momencie zacznie się w nią wtapiać. Gra uzna, że tak nie może być, żeby się nasza Lara wtopiła w teksturę, o jak teraz na przykład, podskoczymy jeszcze raz, uwaga, i nas teleportuje pięterko wyżej. Jest to znany błąd, a raczej nie tyle błąd, co po prostu silnik gry tak działa i autorzy w jedynce to wykorzystywali. No i co ciekawe, w remasterze też to zostawiono. Jest to o tyle fajne, że czasami pozwala nam albo A, skrócić sobie mocno levele, albo B, dostać się w miejsca wcześniej niedostępne. Ja wam to pokazywałem w jedynce jako ciekawostkę. Nigdy z tego nie korzystałem bezpośrednio jako skrótu. Uwaga, jeszcze jeden skok. Bo moim zdaniem jest to pewnego rodzaju oszustwo, ale dzięki temu i temu błędowi możemy dostać się na dach posiadłości. Gdybyśmy się nie mogli tutaj dostać, gdyby autorzy nie chcieli, to by nie zostawili tego tutaj daszku. Albo zrobili dach trochę wyżej, coś w tym stylu. Więc autorzy wiedzieli, że jak ktoś jest sprytny i wykorzysta ten, nazwijmy to w cudzysłowie, błąd, to się tutaj dostanie. Dzięki czemu możemy naszą Larą pobiegać po dachu. Widzicie? Te drzewa? W oryginale ich nie było. W oryginale w ogóle było tutaj bardzo mało rzeczy w tle. No teraz doszły jakieś góry, drzewa. No coś więcej, coś więcej.
Z tego dachu, drodzy widzowie, mamy świetny widok na, uwaga, na cały tor przeszkód. Pamiętacie, nasza Lara? Tam zaczynała dokładnie. Tam zaczynała. Tędy, widzowie, biegła. Zaraz wam coś pokażę interesującego. Tutaj się ten tor kończył, a przed nami był ogród. Tak wygląda cała posiadłość Lary od góry widziana. I lecimy teraz do żywopłotu, który z góry naprawdę pokazuje cały swój majestat. Dopiero z góry możemy zobaczyć, jak w całości wyglądało to miejsce. Więc tak, żeby nie spaść, a żeby wam to pokazać. A, widzicie? Tam zaczynaliśmy, tam było wejście, tam gdzie głowa Lary. Biegliśmy tędy. Ja pokażę to głową Lary. Tędy, tędy, tędy. Tutaj skręcaliśmy. Ciach, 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 ciach. Tędy, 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 tędy. Tam boczkiem dobiegaliśmy do ściany, pamiętacie? I za ścianą zakręt. I tu, gdzie jest głowa Lary, dokładnie jej czubek. Tam było wejście do tego tunelu podziemnego, a wyjście było w tym pomieszczeniu. O, i tam wciskaliśmy przycisk. No z góry jest to dużo bardziej do opisania, prawda? A tam mamy nasz basen. Nie wiem, czy pamiętacie, jak wam pokazywałem, jak byliśmy na tym basenie, że dach jest przezroczysty i widać niebo. No właśnie. Jak się okazuje, od góry już taki nie jest. No jest to w sumie tak ciekawy zabieg, no bo faktycznie jak ktoś tam jest, tak zwane lustro weneckie, to nie chciałby za bardzo chyba widzieć, jak ktoś na niego gapi, nie? Jak sobie pływa. Więc Lara mogła obserwować niebo, a nikt z nieba nie mógł obserwować Lary. Słuchajcie, co ja teraz chcę zrobić? Chcę teraz stąd zejść. Trochę nam to droga weźmie, ale dzięki temu, tak jak obiecałem, możemy wylądować na dachu basenu. A przy okazji macie tutaj piękny widok na tor przeszkód. To nie wszystko, drodzy widzowie, bo stąd możemy przeskoczyć i dostać się na żywopłot. No i teraz możemy sobie sami pobiegać po żywopłocie. Już nie między jego liśćmi, a po jego wierzchu. No, widzicie? Nasz przycisk. Właśnie tak. I to nie wszystko, bo skoro i tak tu już jesteśmy, to możemy, drodzy widzowie, wspiąć się na mur. A właśnie, na całe ogrodzenie. Tutaj. I teraz możemy sobie pobiegać. Jak widzicie, przepaść pod nami ogromna. Przy okazji można zauważyć, jak autorzy są delikatnie leniwi. Widzicie, dodali te drzewa, prawda? Ale jako że gracz i tak ich nie widzi z tej perspektywy, to one są ucięte. No, po co robić korzenie i ziemię, jak gracz i tak tego nie zobaczy w normalny sposób. To samo tyczy się tutaj zewnętrznej części Wychodzącej przez bramę. No też gracz z bramy zobaczy kawałek, ale nie zobaczy wszystkiego, no to po co robić dalej? Tyle wystarczy, prawda? No, oszczędnie, oszczędnie. Nasz kamerdyner właśnie zgłupia w tym momencie. <laughs> Myśli sobie, co jego pani robi na murze. No właśnie, a ona się tutaj gimnastykuje. Nie wiem, ile nam zostało zdrowia i czy wystarczy, ale powinno wystarczyć, żeby przeżyć ten upadek. Wystarczyło. No i też zgodnie z obietnicą, jak widzicie, jesteśmy teraz poza bramami. No właśnie. Lara uciekła. No, panie kamerdynerze. Jak to się mogło stać? Jak do tego doszło? No nie wiem. <laughs> Dobrze, drodzy widzowie, pokazałem wam cały ten poziom i to nawet bardziej niż ktokolwiek inny. Takie rzeczy tylko u mnie na kanale. Na 100%, a nawet na 105%. Tak więc kończymy odcinek 0 i w następnym zaczniemy już pełnoprawną grę. Dziękuję serdecznie i do usłyszenia.